Alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto nie wchodzi do owczarni przez bramę, ale wdziera się inną drogą, ten jest złodziejem i rozbójnikiem. Kto jednak wchodzi przez bramę, jest pasterzem owiec. Temu otwiera odźwierny, a owce słuchają jego głosu. Woła on swoje owce po imieniu i wyprowadza je. A kiedy wszystkie wyprowadzi, staje na ich czele. Owce zaś postępują za nim, ponieważ głos jego znają. Natomiast za obcym nie pójdą, lecz będą uciekać od niego, bo nie znają głosu obce, obcych. Tę przypowieść opowiedział im Jezus, lecz oni nie pojęli znaczenia tego, co im mówi. Powtórnie więc powiedział do nich Jezus: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, ja jestem bramą owiec. Wszyscy, którzy przyszli przede mną, są złodziejami i rozbójnikami, a nie posłuchały ich owce. Ja jestem bramą. Jeżeli ktoś wejdzie przeze mnie, będzie zbawiony. Wejdzie i wyjdzie i znajdzie pastwisko. Złodziej przychodzi tylko po to, by kraść, zabijać i niszczyć. Ja przyszedłem po to, aby owce miały życie i miały je w obfitości. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Przyjdź, Duchu Święty, ja pragnę, o to dziś błagam Cię.
Błagam Cię.
Przyjdź w swojej mocy i sile, radością napełnij mnie. Przyjdź w swojej mocy i sile, radością napełnij mnie.
Zapraszam serdecznie, drogie dzieci. Kto jest, kto jest chętny, kto jest odważny. No, widać po frekwencji, że majówka nam się rozpoczęła. Pewnie większość dzieci już wyjechała na jakieś wakacje, chwilę wolnego odpoczynku, ale podejrzewam, że oni też są w kościółku na mszy świętej, tylko że w innym po prostu miejscu. Na początku mszy świętej powiedziałem, że dzisiejsza niedziela ma swoją nazwę. I jest to Niedziela Dobrego
Dobrego pasterza.
Tak jest, dobrego pasterza. Czy dzieci w swoim życiu widziały już pasterza? Tak? Kto widział pasterza? Ręka w górę. Dobra, a gdzie widziałaś pasterza?
Na polu.
Na polu. A ty gdzie widziałeś pasterza?
Również na polu.
Też na polu. Kto jeszcze widział? Gdzie widziałaś pasterza?
Na polu.
Też na polu. No właśnie, na polu. I pewnie widzieliście go tutaj w Polsce. Bardzo często z pasterzami yy, tak kojarzą się góry, szczególnie gdzieś tam Zakopane i tak dalej. I tam często można spotkać górali, którzy, którzy prowadzą swoje zwierzątka. Pasterz jakimi zwierzętami zazwyczaj się zajmuje?
Owcami.
Owcami. Ale pasterz też może na przykład zajmować się kozami, czy też innymi różnymi zwierzątkami. No właśnie. I dzisiaj Pan Jezus mówi o, o pasterzu, o tym, że owce znają Jego głos i że słuchają swojego pasterza. Co pasterz musi robić dla swoich owiec? O co musi zadbać?
Chronić je.
Musi je chronić. Co jeszcze musi taki pasterz robić?
Karmić je.
Karmić je, prawda? Co jeszcze?
Dbać o nie.
Dbać o nie. Czy coś jeszcze taki pasterz powinien robić? No, oprócz karmienia też trzeba dawać,
Trzeba jeszcze poić je.
tak jest, poić, czyli dać pić, prawda? No, słuchajcie, jak już powiedziałem na początku, niektóre dzieci już pojechały na majówkę, a ja szczerze mówiąc wczoraj z pewnego wyjazdu wróciłem. Jeszcze dwa dni temu miałem okazję być w państwie Izrael, w państwie, w którym swego czasu żył Pan Jezus. I słuchajcie, też tam widziałem pasterzy, pasterzy, którzy prowadzili swoje owce. Tylko tam w Izraelu te miejsca y, trochę się różnią. Tutaj te dzieci, które widziały pasterzy, mówią o polu, tak? No to pewnie była piękna zielona trawka, pewnie był jakiś tam strumyczek, prawda? Tak? Było tak na tym polu? No właśnie. A w Izraelu jest bardzo dużo miejsc pustynnych. Czy na pustyni łatwo jest znaleźć zieloną trawę dla owiec? No nie. Czy łatwo jest znaleźć wodę na pustyni? No nie. No właśnie. Dlatego też tacy pasterze w Izraelu jeszcze bardziej muszą się namęczyć, żeby zadbać o te swoje owce.
No i tym dla nas pasterzem jest Pan Jezus, prawda? My jesteśmy takie owieczki, które właśnie przychodzą tutaj między innymi do kościoła, żeby tak w jakiś sposób się nakarmić, nakarmić duchowo. Te dzieci, które już przystąpiły do, do Komunii Świętej, to właśnie między innymi tą Komunią Świętą, tak? Ciałem Pana Jezusa się karmi. Ale również my wszyscy karmimy się między innymi Słowem Bożym, Słowem Pana Jezusa, prawda? I też jak mamy jakiś problem w swoim życiu, to pewnie często zwracamy się do naszego pasterza, czyli do Pana Jezusa. Prawda? Robicie tak, że modlicie się, się na przykład, o Panie Boże, sprawdzian z matematyki, niech mi dobrze pójdzie, prawda? Albo tam z polskiego, z historii, nie wiadomo z czego jeszcze, z angielskiego, prawda? No to często się modlimy, tak? Żeby, żeby nam dobrze poszło. I właśnie Pan Jezus mówi, że tylko ci, którzy przyjdą do Niego, którzy będą słuchać Jego słowa, którzy będą właśnie yy, iść za Jego głosem, jak te owce, to dostąpią chwały wiecznej, czyli pójdą do nieba. Czy wy, drogie dzieci, chcecie iść do nieba? No właśnie, myślę, że każdy z nas tutaj na kościele chciałby pójść kiedyś do nieba, prawda? I Pan Jezus mówi jedno, trzeba słuchać mojego głosu, trzeba przyjść do mnie, bo wszyscy inni, którzy przychodzą, to są tacy źli, niedobrzy. Czasem może, nie wiem, czy słyszeliście określenie czarna owca, że ktoś jest czarną owcą. Ktoś słyszał takie określenie z was? Tak? I co oznacza takie określenie czarna owca?
Że kto, ktoś jest inny.
No ktoś jest inny na pewno. Jest coś jeszcze macie do ten do wyjaśnienia? Czarna owca? Jakoś? Ale to, no właśnie, no na pewno jest inny. Możemy iść za taką czarną owcą, tylko właśnie trzeba iść za pasterzem, za tym, który właśnie ma za zadanie nami się opiekować, chronić nas i tym dobrym pasterzem dla nas jest Pan Jezus. Rozumiemy? Czujemy czaczę? Fajnie, cieszę się bardzo.